Zmarł francuski lekarz, który wynalazł tabletkę do mordowania dzieci, znaną pod nazwą Mifepriston lub R U cztery osiem sześć. Teraz już sam wie, jak wiele zła wyrządził. Etienne-Emile Baulieu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku przeprowadził pierwsze próby zabijania dzieci poprzez podanie mifepristonu jedenastu pacjentkom w szpitalu Uniwersytetu Genewskiego. Natomiast w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku tabletka została zarejestrowana do sprzedaży. Mifepriston to jest środek do aborcji, który hamuje wydzielanie się progesteronu, który jest potrzebny do prawidłowego rozwoju dziecka. Matka połyka tabletkę, dostaje skurczy macicy, a dziecko jak niepotrzebny śmieć jest wyrzucane z miejsca, gdzie miało czuć bezpieczeństwo i miłość mamy. W środowiskach aborcyjnych tabletka do mordowania dzieci nazywana jest lekiem, co jest absolutnym kłamstwem. Przychodnia Abotak w Warszawie, która nielegalnie rozprowadza mifepriston, okłamuje kobiety, że ta tabletka jest w pełni bezpieczna. Tymczasem wieloletnie badania udowodniły, że aż jedenaście procent kobiet doznaje bardzo poważnych powikłań, takich jak ciężkie krwawienia, reakcje anafilaktyczne, a nawet pęknięcie macicy. Zażywając tabletkę do aborcji, nie tylko zabijasz dziecko, ale ryzykujesz własną śmierć.